Dzień dobry wszystkim, witam Was. Dzisiejszym tematem lekcji będą dalej kręgowce zmiennocieplne, ale płazy. To, co się najbardziej nam kojarzy z płazami, to jakieś płaskie organizmy niewielkie, nie mamy ich zbyt dużo gatunków w Polsce, tylko kilkanaście, a są to przeważnie żaby. Jeżeli sobie powiemy płazy, myślimy żaby. Płazy są kręgowcami zmiennocieplnymi, to oznacza, że ich temperatura zależy od temperatury otoczenia. Teraz mamy dosyć ciepło, więc one już nie są w takim stanie odrętwienia, tak jak przyjmują to zimą. Wtedy chowają się w różnych norkach, szczelinach, a także zagrzebują się na dnie zbiorników wodnych i dopiero wczesną wiosną stają się znowu aktywne. Ze względu na budowę płazy możemy podzielić na te ogoniaste, czyli traszki, i te bez ogonów, czyli żaby i ropuchy. Żaby i ropuchy posiadają głowę i tułów, a dokładniej, co tutaj mamy? Mam nadzieję, że coś tam widać. Tu jest nasza głowa, tu jest tułów. Mamy oczy, otwór nosowy, po raz pierwszy uszy i teraz na tułowiu. Mamy kończynę przednią, ta część, palce. Często są też błony między palcami, czyli te elementy, które mogłyby pomagać niektórym gatunkom także poruszać się w wodzie, nie tylko na lądzie. Także brzuch, czasami oznaczony bardzo intensywnymi, mocnymi barwami, która będzie odstraszała potencjalnych drapieżników. I kończynę tylną, bardziej wyspecjalizowaną do podskoków, lepiej rozbudowaną, z częścią udową. Tutaj mamy właśnie zaznaczoną taką błonę pławną, czyli ten element między palcami. Teraz, jak ta żaba wygląda w środku? Dobrze, rysunek chyba dobrze widać, a teraz pokażę, co jest w której części. Mamy czaszkę, w niej znajdują się zwoje nerwowe i mózg, otwór gębowy, organizmy płazy, które żyją na lądzie, już oprócz kijanek, zaraz wyjaśnię, czym są kijanki, czyli te lądowe organizmy oddychają płucami, czyli mamy serce niewielkie, tak jak cały organizm. Przechodzi rdzeń kręgowy z mózgu, mamy kręgosłup, dlatego są kręgowcami. Są też jelita i wcześniej żołądek. Płazy lądowe odżywiają się zazwyczaj innymi organizmami, czyli są drapieżne. W skład ich pokarmu wchodzą przeważnie ślimaki, owady, pajęczaki, skorupiaki i pierścienice, czyli dżdżownice.
Jeżeli mówimy o tych larwach, które żyją w wodzie po wykluciu się z jaj, one wtedy żywią się pokarmem roślinnym. Ale u tych lądowych może też dochodzić do zjedzenia czegoś większego, czyli nie tylko długim językiem lepkim, który złapałby ofiarę i wciąga z powrotem do otworu gębowego, mogą też kłapać swoją paszczą i zjadać całą ofiarę, mogą też zjadać organizmy własnego gatunku, więc są kanibalami, mogą też zjeść jakieś większe organizmy, na przykład drobne ssaki, i są to przeważnie myszy. Co jeśli chodzi o skórę u płazów? Jest ona naga, czyli jest pozbawiona łusek w przeciwieństwie do ryb, ale też jest cieniutka i wilgotna, a także silnie unaczyniona, dzięki czemu mogą przeprowadzać także wymianę gazową, oprócz płuc też przez skórę. Na powierzchni skóry płazy posiadają warstwę śluzową, która chroni je przed wysychaniem na lądzie, a także ułatwia poruszanie się w wodzie, zmniejszając tarcie. Niektóre ropuchy posiadają na skórze gruczoły jadowe, chronią one je przed zjedzeniem przez drapieżniki. Mogą wywoływać na przykład ślinotok. Jeżeli ktoś chodzi ze swoim psem na spacery, to w takich wilgotnych miejscach czasami pies po prostu chodzi, gdzieś tam wszystko liże i później przychodzi, jest cały zaśliniony, cały zapieniony, to może właśnie dlatego, że polizał jakąś ropuchę. Teraz przechodzimy do rozmnażania. Płazy są zwierzętami rozdzielnopłciowymi, których rozwój i rozmnażanie zachodzi w wodzie. Samice składają skrzek, czyli jaja pokryte galaretowatą substancją w wodzie. Często możemy zobaczyć przy takich małych stawach, że jest tam właśnie taka dosyć gęsta substancja zielono-brunatno-brązowa, trochę jak galaretka, która by się komuś wylała z miseczki. To jest właśnie skrzek. Samiec, żeby ją zapłodnić, po prostu polewa nasieniem te jaja. Dochodzi wtedy do zapłodnienia zewnętrznego, czyli nie wewnątrz macicy płazów. Mam teraz do pokazania Wam, jak wygląda taki skrzek. Takie piękne, okrągłe, dosyć przezroczyste. Przypominam, że są polane taką galaretowatą substancją, żeby trzymały się w jednym miejscu. Co się rozwija z takich zapłodnionych jaj? Jest to kijanka, czyli coś przypominające rybę ze słabo wyodrębnioną głową, a także z takim fałdem skórnym, który pełni funkcję płetwy. One dalej żyją sobie w wodzie i we wczesnym etapie rozwoju nie mają kończyn. Tu nic nie widać. Mamy tylko ten fałd skórny i głowę. Odżywiają się przeważnie organizmami roślinnymi, niezwierzęcymi. Oddychają skrzelami, czyli pobierają tlen rozpuszczony w wodzie. Około trzeciego, czwartego miesiąca życia kijanki przechodzą przeobrażenie i zaczynają się u nich rozwijać kończyny, a także przy kolejnych fazach rozwoju zaczynają zanikać skrzela i pojawiają się płuca. Tutaj chciałabym Wam pokazać larwę salamandry meksykańskiej, która nigdy nie przeobraża się w osobnika dorosłego. Możemy ją hodować w akwarium i ma zdolność rozmnażania się właśnie w takiej postaci larwalnej. Wiem, że płazy kojarzą się przede wszystkim z organizmami, które posiadają kończyny, ale nie wszystkie tak mają. Tutaj mamy przykład takiego płaza beznogiego, który występuje w wilgotnych lasach tropikalnych Brazylii, Peru. Jest to marszczelec pierścieniowy, który wyglądem i trybem życia przypomina pierścienicę. Już odsłaniam, tak wygląda w całości. Ryje sobie gdzieś tam w ziemi i odżywia się larwami owadów oraz drobnymi bezkręgowcami. W Polsce znajduje się tylko 18 gatunków płazów i wszystkie są pod ochroną. Zakłócamy im rozwój i to, że możemy mieć więcej różnych gatunków przez to, że zanieczyszczamy środowisko. Głównie chodzi tutaj o środowisko wodne, dlatego że takie zwierzęta nie mogą składać jaj do wody. Oraz przez to, że niektóre zbiorniki możemy zasypywać pod budowę dróg, a także nie umożliwiamy im przechodzenia z jednego punktu do drugiego, przecinamy czasami jakimiś budowlami, drogami ich środowisko, gdzie mogłyby znaleźć sobie jakiegoś partnera do rozrodu, czy staw, w którym mogłyby spokojnie złożyć skrzek.
Na szczęście w wielu miejscach mamy już takie przemyślane sposoby, dzięki którym mogą się jakieś drobne i organizmy kręgowe, i bezkręgowe, a także duże ssaki kopytne mogą się przedostawać na drugą stronę przeciętego siedliska, na przykład takimi korytarzami murowanymi pod jezdnią. W niektórych miejscach w Polsce możemy znaleźć takie znaki ostrzegawcze, uwaga płazy, z żabką, które będą nam pokazywały miejsca największych wędrówek, najbardziej intensywnych migracji płazów. Kto chociaż raz nie spotkał się z odgłosami samców płazów? No nie wiem. Są nazywane rechotami. Dzieci często się bawią tak rechoczą, kumają. Samce wydają takie dźwięki, żeby zwabić samiczkę. Niektóre gatunki posiadają takie worki rezonansowe. Tutaj te kuleczki przy jamie gębowej, które wzmacniają dźwięk i dzięki temu jeszcze lepiej samiczka może ich usłyszeć i mogą sobie znaleźć towarzyszkę życia. Płazy na Ziemi pojawiły się około 390 milionów lat temu, więc bardzo dawno. Niektóre ślady możemy znaleźć też w naszych polskich górach świętokrzyskich. Jeżeli ktoś kiedykolwiek będzie chciał studiować coś związanego z biologią, z archeologią, z geologią, to na pewno pojedzie na takie zajęcia terenowe, gdzieś właśnie na południe Polski, czy Góry Świętokrzyskie, czy jeżeli bardziej biologia, będą to czyste nasze Bieszczady, żeby odnajdywać ślady albo jeszcze żyjące nasze chronione gatunki roślin i zwierząt. Więc może kiedyś się spotka z jakimiś śladami dawnych prehistorycznych płazów. Mierzyły one nawet 3 metry, więc były bardzo duże, a polowały tak, że czaiły się gdzieś zagrzebane w mule na swoją ofiarę. Jeżeli coś przepływało dosyć blisko, wtedy mogły się na nie rzucić i zjeść. Teraz pokażę Wam takie trzy przykłady prehistorycznych płazów. Tutaj za mną, mam nadzieję, że dobrze widać, jest taki pierwszy czworonóg, pratetrapod. I coś nie tylko wodnego, tylko ziemnowodny, cyklotozaur. I metopozaur, czyli rybożerny, płaz jeziorny. A teraz coś żyjącego obecnie, salamandry.
Mam nadzieję, że dobrze widać. Należą do płazów ogoniastych i są jedne z największych płazów występujących w Polsce. Tutaj widzimy salamandrę plamistą z dosyć grubą czarną skórą, z żółtymi lub pomarańczowymi plamami o różnej wielkości formie. I jest to tak zwane ubarwienie ostrzegawcze, żeby pokazać drapieżnikom, że mają w swojej skórze gruczoły jadowe. Tutaj widzimy rzekotkę drzewną, czyli dla odmiany teraz najmniejszego płaza występującego w Polsce. I wiedzie on nadrzewny tryb życia. Często można go spotkać w zaroślach w pobliżu zbiorników wodnych. Mają dosyć intensywne jasnozielone ubarwienie, ale ono może się różnić w zależności od temperatury, pory roku, wilgotności, barwy podłoża i może się zmieniać od prawie czarnego do jasno-żółtego. Tutaj widzimy ropuchę szarą, największą ropuchę w Polsce. Ma dosyć krótkie kończyny i dlatego nie skacze, jedynie kroczy. Przebywa na lądzie przez większość roku, ale wiedzie nocny tryb życia. W zbiornikach wodnych lub w ich pobliżu można także spotkać kumaki. Są one niewielkimi płazami o krępej budowie ciała, podobnymi do ropuch. Tutaj widzimy traszkę i jest ona spośród wszystkich naszych krajowych gatunków płazów najsilniej związana ze środowiskiem wodnym. Ma dosyć smukłe ciało z ciemnym grzbietem i jaskrawo pomarańczowym lub żółtym brzuchu. Ciekawym zachowaniem u kumaków jest to, że w sytuacji zagrożenia mogą one wyginać głowę i część miedniczną do góry, zasłaniając oczy swoimi kończynami. Jest to tak zwany refleks kumaka, odsłaniając swojemu drapieżcy takie jasne ubarwienie brzucha, a także na kończynach, żeby pokazać, że są jadowite. I tak to wygląda. Jakie znaczenie mają płazy dla człowieka i w przyrodzie? No, w przyrodzie przede wszystkim jest to jedno z ogniw łańcucha pokarmowego, czyli one zjadają coś mniejszego i są zjadane przez kolejne zwierzęta, czyli utrzymujemy jakiś ciąg życia w przyrodzie. Są także skuteczne w walkach ze szkodnikami dla człowieka. Ropuchy w nocy mogą zjadać owady, ślimaki, a żaby w dzień. Są także czasami wykorzystywane jako zwierzęta laboratoryjne.
Na koniec chciałabym Wam pokazać, jak wygląda grzbietoród amerykański, samiczka, która występuje w Ameryce Południowej. I ona, mimo tego, że większość płazów nie opiekuje się swoim potomstwem, to ona nosi rozwijające się jaja w zagłębieniach skóry na grzbiecie. Tak to wygląda. Dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie filmiku. W przyszłym tygodniu zamieszczę ostatni już w tym dziale kręgowców zmiennocieplnych filmik o gadach i tym samym skończymy już przedostatni rozdział z podręcznika dla szóstej klasy. Do widzenia.